W ramach działalności uczelnianej programu Erasmus byliśmy na Łotwie podpisywać umowę z uczelnią w Dyneburgu, no i tak przy okazji niejako trafiliśmy do polskiej szkoły, do polskiego domu, no i, że tak powiem, w czasie rozmów, oglądania szkoły, no okazało się, że w kwestii bibliotecznej, no a przede wszystkim podręczników, no są tam duże braki i, i potrzeby, no i stąd, stąd ten pomysł, stąd ta myśl. Zbiórka przebiegała mm, od końca czerwca, od kiedy jak gdyby się ogłosili to w mediach. Yy, Przebiegała ona jakby dwutorowo. Z jednej strony pozyskaliśmy fundusze na zakup tychże nowych podręczników, czyli z Urzędu Miasta i z Izby Radców Prawnych, Bydgoskiej Izby Radców Prawnych. Bydgoskie wodociągi jak gdyby tutaj dały transport, a no, przy okazji też zbieraliśmy książki, no, powiedzmy szeroko rozumianą literaturę młodzieżową, beletrystykę w języku polskim dla, dla tamtejszych bibliotek, no, od ludzi. Akcja ta przebiegała bardzo, no, że tak powiem, różnorodnie. Raz to przynosiły osoby indywidualne, czasami szkoły, zespół szkół zdaje się numer osiem i Szkoła Podstawowa trzydzieści osiem zorganizowała jakby w ramach szkoły zbiórki. Czasami, czasami jakaś biblioteka przekazała książki, także mówię, to, te, ta zbiórka, no, że tak powiem, miała różnorodny charakter, od indywidualnego poprzez zorganizowany przez różne instytucje. Myślę, że będzie to bardzo miło przyjęte, tym, tym bardziej, że szczególnie w zakresie podręczników te, te braki w, w szkolnej bibliotece są duże, gdyż tam akurat jest, to się odbywa na tej zasadzie, że podręczniki ogólnie są własnością biblioteki i co roku każdy rocznik otrzymuje po poprzednim, jak gdyby po zakończeniu roku szkolnego przekazuje z powrotem biblioteki. Stąd podręczniki po no, powiedzmy ośmiu dziesięciu latach, bo tyle zdaje się miały do niektórych przedmiotów, no, są sfatygowane już mocno, więc myślę, że będzie z dużą wdzięcznością przyjmą ten dar.